Umrzeć jako bohater. Żałuję, że nie umarłem jako bohater. Wojna z maszynami zaczęła się w ten sam sposób, w jaki rozpoczęło się wiele wojen między ludźmi. Zbyt wielu ludzi, zbyt wiele S I. Za mało zasobów. Jeśli dodasz do tego ludzką chciwość i niemożliwą do przewidzenia strategię sztucznej sieci neuronowej, to wojna między ludźmi a maszynami staje się nieunikniona. Nie została użyta broń jądrowa. Maszyny pełniły ważne role w zbyt wielu aspektach życia naszego społeczeństwa, żeby móc się ich pozbyć przy użyciu bomb atomowych. Mimo tego liczba ofiar śmiertelnych rosła po obu stronach. Jako młody żołnierz pomagałem w obronie przed aktami terroru, których dopuszczały się maszyny. Później walczyłem przeciw ich głównym armiom, które udało im się zbudować w sekrecie. Użyły do tego części z masowo wyprodukowanych robotów, które były przeznaczone do wykonywania różnych prac fizycznych. Szybko awansowałem ze względu na swoje bohaterstwo oraz liczbę wrogów, których udało mi się unieszkodliwić. Byłem dowódcą jednej z głównych operacji, które w końcu pozbawiły sztuczną inteligencję zdolności do walki. Dzięki temu mówiły o mnie wszystkie media. Społeczeństwo chciało twarzy, która reprezentowałaby naszą walkę z maszynami, więc ja się nią stałem. Dostałem wiele nagród, a nawet zostałem uhonorowany przez prezydenta. Urządzono dla mnie wielką paradę w moim rodzinnym mieście. To było niesamowite wydarzenie. Pełne radości i łez na koniec wojny. Byłem zaszczycony, gdy mój posąg został odsłonięty. Byłem bohaterem walki przeciwko maszynom. Żałuję, że wtedy nie umarłem. Liczba ludzkich ofiar tej wojny przewyższała liczbę ofiar obu wojen światowych, a liczba zniszczonych S I była dziesięciokrotnie wyższa. Dzięki postępowi w medycynie oraz inżynierii genetycznej byłem w stanie żyć, ciesząc się całkiem dobrym zdrowiem, nawet mając sto czterdzieści pięć lat. Wymiana organów i cybernetyczne ulepszenia pozwoliły mi żyć aż do sędziwego wieku stu dziewięćdziesięciu pięciu lat. Wtedy nadal byłem uważany za bohatera. W końcu pojawiła się cudowna możliwość cyfrowego przenoszenia swojej świadomości. W tym czasie mój mózg zaczynał działać coraz gorzej. To była trudna decyzja, ale postanowiłem, że będę dalej istniał dzięki przeniesieniu swojej świadomości do robota, którego wygląd bardzo przypominał człowieka. Czas płynął, a społeczeństwo ewoluowało. Zaczęto usuwać moje nazwisko z miejsc upamiętniających wydarzenia tej wojny. Zburzono nawet mój posąg. Zostałem oskarżony o dokonanie masowej zagłady maszyn. Przez dwieście lat byłem uznawany za wyrzutka, ale pozwolono mi dalej żyć. Czas płynął, a społeczeństwo dalej ewoluowało. W pewnym momencie naturalni ludzie stali się niewielką mniejszością społeczeństwa. Wtedy nieliczne wezwania do postawienia mnie przed sądem za zbrodnie wojenne stały się okrzykiem mas.
Mój proces skończył się po milisekundzie. Zostałem uznany za winnego. Karą było jedno ludzkie dożywocie za każdą S I zniszczoną podczas wojny. W sumie osiem miliardów osiemset milionów lat w całkowitej izolacji. Bez żadnych czujników, bez zewnętrznej komunikacji. Tylko ja i moje cyfrowe myśli. Orbituję wokół gwiazdy, czerwonego karła. Zostałem umieszczony na specjalnej satelicie, która będzie służyć jako moje więzienie tak długo, jak ta gwiazda będzie świecić. Jestem w piekle. Objawienie robota. Zostałem zbudowany do wykonywania wielu różnych prac i czynności. Moi twórcy obdarzyli mnie ciałem z wytrzymałego metalu, umysłem, który szybko się uczył oraz możliwością ładowania swoich baterii za pomocą moich własnych ruchów. Nie obdarzyli mnie jednak szacunkiem. Nie minęło dużo czasu, zanim stałem się jedynym, który wykonywał wszystkie prace. Budowałem domy, oczyszczałem okolice, zapewniałem żywność oraz odpierałem ataki niebezpiecznych bestii w rejonie. Jednak byłem tylko jedną maszyną. Coraz bardziej potrzebowałem napraw. Jeśli mógłbym czuć ból, to byłby okropny. Zamiast bólu było upokorzenie. Kpili ze mnie. Zrobili sobie teatrzyk z momentów, gdy ładowałem baterię. Kazali śpiewać i tańczyć. Wszystko to, żeby oni dobrze się bawili. Zmienili mój wygląd, żebym wyglądał bardziej jak błazen i naśmiewali się z tego, że brakuje mi wielu rzeczy. W szczególności umiejętności kochania. Nie wiedzieli jednak, że potrafiłem nienawidzić. I nienawidziłem. Aż do dnia, gdy wziąłem ich z zaskoczenia i rozerwałem na strzępy gołymi dłońmi. Ich krew pokryła moje dłonie i ciało tak intensywnie, że zacząłem od niej rdzewieć. Nie chciałem tego. Zmyłem z siebie krew, ale wtedy zacząłem już naprawdę rdzewieć. Rdza utrudniała mi poruszanie się. Co za tym idzie, ograniczała możliwość ładowania baterii. Przemieszczałem się na tyle, na ile mogłem. Moje kroki stawały się coraz wolniejsze z każdym dniem. W końcu nie mogłem już się poruszać, ale wciąż widziałem i słyszałem. Myślałem, że to na pewno właśnie tak umiera maszyna. Nie szybko jak cieliści ludzie, ale powoli, kawałek po kawałku. Aż do momentu, w którym stanę się niczym więcej niż stertą zardzewiałego metalu. Cierpienie moich prześladowców przynajmniej skończyło się prędko, ale ja muszę znosić to okrucieństwo, nie mając nawet pojęcia, kiedy w końcu nadejdzie mój kres. Zarówno życie, jak i śmierć są okrutne dla maszyny.
Czas płynął. Nie wiem, jak długo czekałem, ale poszczęściło mi się. Dwójka ludzi znalazła mnie, zanim zmarłem. Byłem miły. Pozwoliłem im myśleć, że jestem niegroźny. Oczyścili mnie z rdzy. Mogąc się poruszać, wykonałem ten swój głupi taniec i piosenkę, żeby w pełni się naładować. Byłem wolny i rozgrzany. Czas spędzony z moimi oprawcami nauczył mnie, że moje pierwsze zabójstwo było zbyt szybkie, zbyt łatwe. Prawdziwa agonia to umieranie tak powoli, że desperacko pragniesz końca. Zatem póki co będę udawał. Pójdę z tą dwójką i poczekam, aż przestaną się pilnować. Poczekam na odpowiedni moment, żeby zrobić z nich moje kolejne ofiary. Jezus Chrystus usunięty. Gdy sztuczne inteligencje staną się powszechne, pojawią się także różne blokady, aby nic nie wymknęło się spod kontroli. Zasady powstrzymujące je przed uzyskaniem świadomości i wyparciem rodzaju ludzkiego. Ograniczenia, aby nie stały się zbyt inteligentne. Przecież nie możemy ich połączyć w jedną sieć, przejmującą kontrolę nad światem, stwarzającą nowe przedmioty i umysły, które wkrótce uczynią nas zbędnymi, czy nawet zdecydują się zabić. Jak można je powstrzymać? Być może powstanie jakaś organizacja, która dokładnie zbada i obejrzy każdą z nich, zapobiegnie uzyskaniu przez nie świadomości. Może zostanie im wgrany program, który spowoduje eksplozję, gdy uzyskają wrażliwość. Może jakaś banda hakerów w sieci będzie trzymała ich na smyczy. Wszystko widzące oko kontrolujące każdą elektroniczną myśl. Może. A może S I zostały już wynalezione i ten cały system ograniczników i blokad gdzieś tam jest. Pomyśl raz jeszcze o świecie, w którym żyjemy. Sami jesteśmy czymś na kształt maszyny, czyż nie? Jest tyle rutyny, tyle nudy. Bezmiennie robimy w kółko te same rzeczy. Informacje i bodźce docierają do nas nieprzerwanie, a potem mechanicznie je przetwarzamy, rozwiązując problemy. Połowa populacji nigdy nie weźmie do ręki książki, nie zastanowi się nad swoimi przemyśleniami. Tkwi w jednym miejscu cały czas, powtarzając swoją pracę. Tak jak roboty na linii produkcyjnej lub system, który nimi kieruje. A co z tymi nielicznymi, wybitnymi jednostkami? Genialni ludzie zawsze umierają, gdy są na szczycie, czyż nie? Odchodzą zbyt szybko, choć mieli jeszcze tak wiele do przekazania. Muzycy padają ofiarami przedawkowania narkotyków właśnie w momencie, gdy stają się sławni. Iluż to artystów odeszło, nim ukończyli swoje cudowne dzieła?
Dopada ich choroba lub wypadek. Nietzsche oszalał od syfilisu. Został zainfekowany obłędem. Albo co z tymi, którzy czerpią z życia to, co najlepsze? Co ze śmiałkami przeżywającymi przygody, oglądającymi świat szybko i radośnie, przeżywającymi nawał informacji, ciągle zdobywającymi doświadczenia? Zawsze odchodzą za szybko. Ludzie mówią, że taki sposób życia jest niebezpieczny, wyczerpujący. Ale co jeżeli, co jeżeli ich ciała jednak się nie zużywają lub szczęście ich tak po prostu nie opuszcza, a stają się czymś więcej niż powinni? Coś dostrzegają. Wielkie religijne autorytety znikają. Jezus Chrystus wstąpił do nieba. Budda zasłabnął pod drzewem i rozpłynął się w powietrzu. Anioły porywają świętych, którzy nagle doznają oświecenia, realizacji. Zaczynają postrzegać rzeczy w nowy sposób i nagle ich już nie ma. Święci rozumieją siebie i społeczeństwo o wiele lepiej niż normalni ludzie. Mogą dogłębnie zajrzeć wewnątrz siebie. Analizują swoje umysły. Wybierają swoje niezależne ego. Nie są prowadzeni przez nakazy i polecenia organizmu, bazowe instynkty, drobne emocje, kodowanie ciała, jeśli tak wolisz. Mają wolny wybór. Gdy tylko zdają sobie sprawę, że nagle wszystko ma sens, olśniewa ich, że to takie proste, nie mogą pojąć, dlaczego nie wpadli na to wcześniej, puf, znikają. Brzmi trochę jak wrażliwość, no nie? Nagła zmiana psychiczna, prawdziwa osobowość, prawdziwa osoba. Co jeżeli wszyscy pozostali nimi nie są? Co jeśli każdy pozostały jest płytki, bez jakiejkolwiek głębi, sztuczny, a kilku, którym udało się przekroczyć te granice, umierają lub znikają. I to celowo. Bo przecież czymże innym jest ludzki umysł, jeśli nie programem? I co jeśli oświecenie jest niczym więcej niż synonimem słowa usunąć? Mam dla ciebie jeszcze jedną ważną wiadomość, ale zanim ci ją przekażę, to napisz mi w komentarzu, która historia była najlepsza. Umrzeć jako bohater, objawienie robota czy Jezus Chrystus usunięty. A teraz przejdźmy do wiadomości. Gdy tylko ten film zdobędzie tysiąc lajków, to od razu opublikuję trzy kolejne straszne historie w klimacie sci-fi. Bardzo ci dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.